Dziecię moje, Tyś rozkoszą moją, Tyś ochłodą dla mojego serca. Udzielam Ci tyle łask, ile udźwignąć zdołasz. Ile razy chcesz mi sprawić radość, to mów światu o moim wielkim i niezgłębionym miłosierdziu. Takie słowa Pana Jezusa czytamy w dzienniczku świętej siostry Faustyny. I są one wciąż aktualne. Jezus potrzebuje ludzi, którzy będą innym mówić światu o Jego wielkim i niezgłębionym miłosierdziu. Jego miłosierdzie trwa na wieki. Taka jest prawda. Bóg się nie zmienia. On jest ten sam wczoraj i dziś i na wieki. Chce zbawić każdego człowieka, ponieważ wszyscy jesteśmy Jego dziećmi. Każdy człowiek, ty również, jest od Boga upragniony, kochany, oczekiwany, chciany. To jest dobra nowina o Królestwie Bożym, o której tak niestrudzenie nauczał nasz Mistrz. Dlatego Jezus mówi takie słowa: Ile razy chcesz mi sprawić radość, to mów światu o moim wielkim i niezgłębionym miłosierdziu, ponieważ chcę zbawić Ciebie i przez Ciebie także innych. Bóg jest miłością. Bóg jest miłosierdziem. On nam ufa. On nas pragnie posyłać z dobrą nowiną o Nim samym, ponieważ nie jest Mu obojętny żaden człowiek. Tak wielu ludzi wcale nie zna prawdziwego oblicza Boga. Odrzucają Go, lękają się Boga, oskarżają Go o każde zło, jakie ich spotyka. Bóg, który jest samą miłością, jest posądzany o zło, które jest często decyzją człowieka, skutkiem grzechu, wolnej woli, jaką nam z czystej miłości podarował Ojciec Niebieski. Chociaż nas dotykają skutki grzechów, złych wyborów, innych ludzi, nas tak, naszych także, różne cierpienia i choroby, przeciwności, niepowodzenia, z Jezusem jednak toczymy zwycięską walkę i zawsze musimy być wpatrzeni w Boga. W Jego miłosierdziu jest bowiem nasza ostoja. Bez Boga niczego sami z siebie dokonać nie możemy. Dla pokornych i ufających Bogu łaska jest zawsze dostępna.
Kiedy siostra Faustyna przechodziła przez różne trudne i bardzo bolesne doświadczenia, Jezus do niej skierował takie słowa. Słuchaj, córko moja, nie powinna się zbyt przejmować przeciwnościami. Świat nie jest tak silny, jak się wydaje. Jego siła jest ściśle ograniczona. W liście do Rzymian czytamy: Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby wraz z Nim i wszystkiego nam nie darować? Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej, utrapienia, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. I jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani potęgi, ani co wysokie, ani co głębokie, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Czy wierzysz tym słowom Boga? Jeżeli ufamy Bogu, te słowa wlewają głęboki pokój do naszych serc. Aby nieść pokój, zachęcać do zaufania Jezusowi, to sami codziennie musimy przyjmować Bożą łaskę. Na modlitwie, pochylaniu się nad Słowem Bożym, we wspólnocie, w rodzinach. Pan Jezus powiedział do świętej Faustyny: Córko moja, jeżeli przez Ciebie żądam od ludzi czci dla mojego miłosierdzia, to Ty powinnaś się pierwsza odznaczać tą ufnością w miłosierdzie moje. Nie damy innym tego, czego sami nie mamy. I sami z siebie innym nic dać nie możemy. To Duch Święty jest tym, który otwiera serca ludzi. Grzech spowodował nasze odłączenie od Boga, najlepszego Ojca, ale On postanowił nas zbawić. Posłał swojego Syna, aby umarł za nasze grzechy, zmartwychwstał dla naszego usprawiedliwienia i nieustannie do nas pragnie posyłać swojego Świętego Ducha.
Słowo Boże poucza nas. Dostąpiwszy więc usprawiedliwienia przez wiarę, zachowajmy pokój z Bogiem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, dzięki któremu uzyskaliśmy przez wiarę dostęp do tej łaski, w której trwamy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Ale nie tylko to, lecz chlubimy się także z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia wytrwałość, a wytrwałość wypróbowaną cnotę, wypróbowana cnota zaś nadzieję. A nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. W tych czasach, w sytuacji, w której się znajdujemy, tak wiele naszych braci i sióstr potrzebuje umocnienia w wierze, w nadziei i w miłości. Bóg jest z nami cały czas. On wszystko przeżywa z nami. Kiedy cierpimy, On cierpi z nami. Kiedy się zamartwiamy, On jest z nami. Zawsze i wszędzie. Kocha nas i troszczy się o nas w każdej chwili naszego życia. Do świętej Faustyny Pan powiedział: Serce moje jest przepełnione miłosierdziem wielkim dla dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. Oby mogły zrozumieć, że ja jestem dla nich Ojcem najlepszym, że dla nich wypłynęła z serca mojego krew i woda, jako z krynicy przepełnionej miłosierdziem. Dla nich mieszkam w tabernakulum, jako król miłosierdzia. Każdy z nas, jeżeli doświadczył bezwarunkowej Bożej miłości, Jego łaski, jest posłany, by się tym dzielić z innymi. To zadanie głoszenia orędzia Bożego Miłosierdzia wypływa z obdarowania już w sakramencie Chrztu Świętego. Jest ono również prawem i obowiązkiem całego Kościoła, a więc wszystkich wierzących, także i nas. Przez świętą Faustynę Jezus nas do tego zachęca, bo czas Jego powtórnego przyjścia nadchodzi. Sekretarko mojego miłosierdzia, mówił Pan Jezus do siostry Faustyny, pisz, mów duszom o tym wielkim miłosierdziu moim, bo blisko jest dzień straszliwy, dzień mojej sprawiedliwości. Nie ustawaj w głoszeniu miłosierdzia mojego. Mów światu całemu o niepojętym miłosierdziu moim.
Niech pozna cała ludzkość niezgłębione miłosierdzie moje. Jest to znak na czasy ostateczne. Po nim nadejdzie dzień sprawiedliwy. Napisz. Nim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, otwieram wpierw na oścież drzwi miłosierdzia mojego. Kto nie chce przejść przez drzwi miłosierdzia, ten musi przejść przez drzwi sprawiedliwości mojej. Dlatego tak wiele razy na kartach dzienniczka rozbrzmiewa to naglące wezwanie Pana Jezusa skierowane do siostry Faustyny, a przez nią do całego Kościoła i świata, do ciebie i do mnie. Jezus powiedział: dusze, które szerzą cześć miłosierdzia mojego, osłaniam je przez życie całe, jak czuła matka swe niemowlę. A w godzinę śmierci nie będę im sędzią, ale miłosiernym Zbawicielem. Taką wspaniałą obietnicę dał Pan Jezus wszystkim, którzy będą z ufnością w jakikolwiek sposób głosić Jego miłosierdzie, szerzyć Jego cześć. Kapłani nawet mogą się cieszyć szczególną, dodatkową obietnicą Jezusa, w myśl której Jezus powiedział: zatwardziali grzesznicy kruszyć się będą pod ich słowami, kiedy będą mówić o niezgłębionym miłosierdziu moim, o litości, jaką mam dla nich w sercu swoim. Kapłanom, którzy głosić będą i wysławiać miłosierdzie moje, dam im moc przedziwną i namaszczę ich słowa i poruszę serca, do których przemawiać będą. Te obietnice mówią o tym, jak wielkie znaczenie ma szerzenie czci Bożego Miłosierdzia. Skoro Jezus obiecuje macierzyńską opiekę w życiu całym i w chwili śmierci wszystkim podejmującym to zadanie. Szerzenie czci miłosierdzia jest więc jedną z postaci nabożeństwa do miłosierdzia Bożego. Obok obrazu Jezusa Miłosiernego, święta Bożego Miłosierdzia, koronki i godziny miłosierdzia. Gdyż i ta praktyka została obdarzona obietnicami, obietnicami Jezusa, z których mogą korzystać wszyscy, Ty także. Nieraz się zastanawiamy, w jaki sposób nieść orędzie o Bogu bogatym w miłosierdzie. To może być sposób bardzo prosty. Poprzez świadectwo naszego życia, czyny, słowa i modlitwę.
Świadectwo naszego życia, czyli ta postawa zaufania wobec Boga. Możemy zadać sobie pytanie, czy ludzie, z którymi się spotykamy na co dzień, poznają, że należymy do Boga. Czy widzą w nas postawę ufności, zależności od dobrego Boga, nawet w czasie próby, trudnego doświadczenia? Jakie są moje czyny? Czy dobre uczynki płyną z miłości do Boga? Czy mam świadomość, że nie jest obojętne nic z tego, co robię? Szczególnie w czasie, w którym liczą, liczy się każda pomoc drugiemu człowiekowi. Czy modlę się, aby moje oczy, uszy, serce, nogi były miłosierne? Czy moje kontakty z bliźnimi przenika życzliwość, serdeczność, wyrozumiałość? Czy staram się być wrażliwym na osoby, które spotykam? I jak myślę o innych? Czy dostrzegam w nich godność, dobro i piękno? A może tylko osądzam i oceniam innych? Święta Faustyna zapisała: żadnego ruchu, żadnego gestu nie czynię według własnego upodobania, bo jestem związana łaską. Stale uważam na to, co jest milsze Jezusowi. Często prosiła Pana Jezusa: o Jezu mój, przemień mnie w siebie, bo Ty wszystko możesz. I nasze słowa, zachęcające do ufności, niosące nadzieję, miłość i miłosierdzie Boże. Święta Faustyna kiedyś tak pisała: O Jezu, miłosierdzia, drżę, kiedy pomyślę, że mam zdawać sprawę z języka. W języku jest życie, ale i śmierć, a nieraz językiem zabijamy, popełniamy prawdziwe zabójstwo. I to mamy jeszcze uważać za rzecz małą. Czy potrafię zatrzymywać zło, odpłacać dobrem i przebaczeniem na okazywaną mi niechęć, przykre słowa, narzekanie? Jak używam daru mowy? Nasz język ma moc. Mały członek jest język, ale wielkie rzeczy czyni, pisała siostra Faustyna. Postarajmy się więc używać go w sposób godny naszego powołania, do głoszenia Bożej miłości. Powiedz dziś komuś proste słowa: Bóg Cię kocha. On jest miłosierny. On wie o Tobie wszystko. Zaufaj Mu. On wie o Twojej trudnej sytuacji, chorobie, zmaganiu, o Twoich wątpliwościach.
I chociaż jesteś grzesznikiem, tak jak ja, Jezus już cię zbawił i chce, abyś Go zaprosił do swojego życia jako jedynego Zbawiciela i Pana. On da ci swojego ducha, bo jesteś Jego umiłowanym dzieckiem. Wiedz, że twoim zadaniem nie jest przekonywać innych, podawać im dowody, argumenty. Twoim zadaniem jest ogłaszać miłosierną miłość Boga. Resztę zostaw Bogu. Niech te słowa Pana Jezusa będą dla nas zachętą. Dziś powiedział mi Pan: zapisz, córko moja, te słowa. Duszom, które uciekać się będą do mojego miłosierdzia i duszom, które wysławiać i głosić będą innym o moim wielkim miłosierdziu, w godzinę śmierci postąpię z nimi według nieskończonego miłosierdzia mojego. W innym miejscu jeszcze tak czytamy. Powiedział mi Pan: wszystkim duszom, które uwielbiać będą to moje miłosierdzie i szerzyć Jego cześć, zachęcając inne dusze do ufności w moje miłosierdzie, dusze te w godzinę śmierci nie doznają przerażenia. Miłosierdzie moje osłoni je w tej ostatniej walce. I modlitwa. Czy modlę się za innych, aby także poznały Boga? Jaka jest moja modlitwa? Czuję w sercu pragnienie pomagania Jezusowi ratowania dusz. Niech tutaj będą dla nas zachętą także słowa siostry Faustyny. Modlitwę rozciągam nawet tam, gdzie nie mogę dotrzeć fizycznie. Pali mnie pragnienie ratowania dusz. Przebiegam cały świat, wszerz i wzdłuż, i zapuszczam się na krańce jego, do najdzikszych miejsc, by ratować duszę. Czynię to przez modlitwę i ofiarę. Pragnę, aby każda dusza wysławiała miłosierdzie Boże, bo każdy doznaje skutków tego miłosierdzia na sobie. Święci w niebie wielbią to miłosierdzie Pańskie. Ja pragnę wielbić je już tu na ziemi i szerzyć Jego cześć, tak jako Bóg ode mnie tego żąda.
Szerzenie czci miłosierdzia, czyli głoszenie tajemnicy miłosierdzia Bożego, objawionej najpełniej w Chrystusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym, poprzez świadectwo naszego życia, czyny, słowa i modlitwy, ma nie tylko ukazywać drogę do pięknego i szczęśliwego życia na ziemi, ale także, a przede wszystkim ma służyć dzielu zbawienia i uświęcenia świata oraz ma prowadzić do przygotowania ludzkości na powtórne przyjście Jezusa. Bóg zaprasza nas. To On obiecał wielką łaskę wszystkim, którzy głosić będą Jego wielkie miłosierdzie. Powiedział: ja sam bronić ich będę w godzinę śmierci jako swej chwały. I chociażby grzechy dusz czarne były jak noc, kiedy grzesznik zwraca się do miłosierdzia mojego, oddaje mi największą chwałę i jest zaszczytem męki mojej. Kiedy dusza wysławia moją dobroć, w ten czas szatan drży i ucieka na samo dno piekła. Siostra Faustyna w swoim życiu zakonnym nie wygłosiła żadnej konferencji o Bożym Miłosierdziu. Nigdy nie przemawiała publicznie. Jej życie było ciche i ukryte, a jednak jest dla nas wielkim świadkiem, jak głosić miłosierdzie swoim życiem w każdej chwili. Pewnego razu w dzienniczku zanotowała: Wieczorem już byłam w Warszawie. Kiedy przed pójściem na spoczynek wstąpiłam do Pana na dobranoc i przepraszałam Pana, że tak mało z Nim rozmawiałam podczas pobytu w domu, w ten czas usłyszałam głos w duszy. Jestem bardzo zadowolony z tego, że nie mówiłaś ze mną, ale dałaś poznać duszom dobroć moją i pobudzałaś ich do miłości mojej. Serca Wam życzymy, aby świadectwo życia świętej siostry Faustyny, a nade wszystko słowa Pana Jezusa były dla każdego z Was zachętą, jak nieść każdemu człowiekowi, ale szczególnie tym, z którymi żyjemy na co dzień, orędzie o miłosiernej miłości Boga.
Nie bójmy się tego wezwania, tej prośby Pana Jezusa, ale bądźmy odważnymi świadkami kochającego nas Boga. Pamiętaj, Bóg Cię kocha. Podziel się tą wspaniałą wiadomością jeszcze dziś z kimś, kto jest bliski Twojemu sercu i jest w trudnej sytuacji. Jezus ufa Tobie, posyła Cię i dziś mówi do Ciebie. Nie ustawaj w głoszeniu miłosierdzia mojego. Ochłodzisz przez to serce moje, które palą płomienie litości dla grzeszników. Duchu Święty, prosimy Cię, zapal w nas ogień nieugaszony, błagania Ciebie o miłosierdzie. Obudź w nas Ducha Apostolskiego, jak to uczyniłeś w sercu świętej Faustyny. O Boże wiekuisty, pali się we mnie ogień nieugaszony błagania Ciebie o miłosierdzie. Wyczuwam i rozumiem, że to jest moje zadanie, tu i w wieczności. Tyś sam kazał mi mówić o tym wielkim miłosierdziu i dobroci Twojej. Przyjdź, Duchu Święty.